Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marek Durmała, dzień dobry. To już jutro wielki protest górników na ulicach Katowic, a w związku z tym mój Państwa gość Bogusław Ziętek, przewodniczący Sierpnia osiemdziesiąt. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie przewodniczący, jest ustawa o górnictwie, jest, będzie w Sejmie, będzie też protest. To znaczy, że was nie satysfakcjonuje ten dokument?
No, po dwóch latach y, mamy w końcu projekt ustawy, który wchodzi do Sejmu. To stanowczo za mało. E, my musimy mieć również finansowanie tej ustawy, dlatego że przypomnę, że między innymi na nasz wniosek dopisana tam została Jastrzębska Spółka Węglowa i to dobry krok. Natomiast jeżeli chcemy umożliwić górnikom, pracownikom Jastrzębskiej Spółki Węglowej skorzystać z tej ustawy, to muszą być na to środki, bo te środki, które wcześniej tam były, muszą być przeznaczone dla pracowników P G G i Węglokoks Kraj. Czekają nas likwidacje kopalni Bobrek, kopalni Bielszowice, kopalni Wujek w przyszłym roku, w najbliższym czasie i e, tych środków na pewno zabraknie. Poza tym no, dwa lata rządów i, i, i tylko jedno rozwiązanie to jest stanowczo za mało. E, To jest również problem tego typu, że na Śląsku nie tylko górnictwo się sypie, mamy problemy z hutnictwem, mamy problemy z przemysłem motoryzacyjnym, więc ta demonstracja jest takim krzykiem rozpaczy ze strony pracowników, społeczeństwa naszego regionu, że trzeba usiąść i pracować nad kolejnymi rozwiązaniami.
Propos motoryzacji w takim razie lepiej jutro pana zdaniem omijać Katowice po piętnastej?
Zdecydowanie tak. My przepraszamy oczywiście mieszkańców Katowic i tych, którzy się wybierali, ale od piętnastej ruszamy z Marszem Gwiaździstym. Z trzech róż-, różnych stron będziemy podchodzić pod Urząd Wojewódzki. Kilka godzin na pewno Katowice będą zablokowane.
Jakie są wasze główne zastrzeżenia do ustawy o górnictwie? Mówi pan, musimy czuć, mieć pewność, że finansowanie jest zapewnione. Tam, o ile się nie mylę, wpisane jest na dziesięć lat jedenaście miliardów złotych na restrukturyzację. To dużo czy mało?
To może się okazać za mało, dlatego że ja przypominam, że w samym P G G jest cztery i pół tysiąca osób uprawnionych do urlopów górniczych. W Jastrzębskiej Spółce Węglowej to jest podobna liczba, czyli około czterech, czterech i pół tysiąca ludzi. No jest oczywiście Bobrek, gdzie mamy do czynienia z odejściem na urlopy górnicze około czterystu osób. Więc to jest ogromna liczba ludzi, którzy być może będą chcieli skorzystać z tego narzędzia, a przecież nie mówimy o jopach, czyli o jednorazowych odprawach pieniężnych w kwocie stu siedemdziesięciu tysięcy.
Mhm.
Ja podam panu tylko przykład Jastrzębskiej Spółce, Spółki Węglowej. Według tego, co mówią do tej pory rządzący, przewidziano dla Jastrzębskiej Spółki Węglowej dodatkowo około czterysta czterdzieści tysięcy milionów złotych. No to jest mniej więcej na dwa tysiące jopów. To jest stanowczo za mało. Jastrzębska Spółka Węglowa powinna odchudzić się o jakieś sześć tysięcy pracowników. Mówię tutaj o całej grupie kapitałowej, więc jeżeli dwa tysiące ludzi skorzysta z jopów, no to wyczerpiemy tą pulę. W moim przekonaniu na przyszły rok Jastrzębska Spółka Węglowa potrzebuje około miliarda złotych. Ten rozziew jest jeszcze na tyle duży, że, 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 że musimy tych środków szukać. Tam ta ustawa musi być jeszcze poprawiona, między innymi w tym kontekście, że jest wątpliwość, czy pracownicy innych zakładów niż kopalnie będą mogli z tych jopów skorzystać. Bo przecież chodzi również o to, żeby odchudzić administrację, bo przecież na te sto tysięcy może się zdecydować wielu właśnie pracowników administracji, a ustawa jest tak nieprecyzyjnie napisana, że może się okazać, że mogą korzystać z P D O tylko pracownicy kopalń, a nie innych zakładów, które również wchodzą w skład spółek węglowych, czy to P G G, czy, czy Jastrzębskiej Spółki Węglowej.
Czy rząd w tej chwili jako ten partner do dialogu mówi jednym głosem? Bo przypomnę, chodzi o resort energii, klimatu i aktywów państwowych. Z kim, z kim rozmawiacie, kto, kto reprezentuje rząd?
Rząd nie mówi jednym głosem i, i, i paradoksalnie to jest, to jest dobra wiadomość, dlatego że do tej pory, no tak, ale to jest jak gdyby oczywiste.
Ale wy mówicie jednym głosem.
My reprezentujemy interesy ludzi, którzy walczą o swoje rodziny, walczą o swoją przyszłość, więc to nas obliguje do tego, żeby mówić jednym głosem. Taki jeden głos właśnie czwartego listopada, czyli jutro, padnie i nie będzie to ostatni, ostatni głos. Natomiast cieszy mnie to, że trochę wyłączyło się z tej dyskusji Ministerstwo Klimatu i Środowiska, bo to było takie ministerstwo nietrafionych pomysłów i tego, że, że projektowaliśmy swoją przyszłość energetyczną w zupełnym oderwaniu od, od rzeczywistości. Więc wczoraj i dobrze, już nikogo z Ministerstwa Klimatu i Środowiska nie było. Wydaje się, że minister Motyka zaczyna rozumieć, na czym polega górnictwo i energetyka, przy czym duży nacisk tutaj kładę na słowo zaczyna rozumieć, dlatego że daleka droga jeszcze przed nim. Przede wszystkim musi dopasować te dwa główne dokumenty, jakimi są umowa społeczna i Krajowy Plan dla Energii i Klimatu. I mam nadzieję, że tutaj będzie tym, tym głównym dokumentem będzie umowa społeczna, bo inaczej się nie da. Po prostu rzeczywistość tak, tak nakazuje. Między innymi dlatego, że do roku dwa tysiące czterdziestego piątego my nie będziemy mieli żadnego atomu. To między bajki sobie możemy włożyć, że przed rokiem dwa tysiące czterdziestym piątym, a ja sądzę, że ten czas będzie dłuższy, powstanie elektrownia atomowa w Polsce i nie będziemy mieli taniego prądu z offshore'ów, o których rządzący mówią.
Co dalej pytamy w takim razie? Co dalej w takim razie? O tym już za moment w dogrywce. Zostańcie Państwo z nami. Jesteśmy na stronie Radia Piekary. Zapowiada się ciekawie. Bogusław Ziętek, sierpień osiemdziesiąt w studiu Radia Piekary. Panie Przewodniczący. W J S W mocne zaciskanie pasa. Wiemy, że będzie redukcja zatrudnienia, wiemy, że będzie cięcie płac, mówi się tam piętnaście procent. Ciekawą statystykę przygotowałem dla pana.
Proszę, proszę.
Jastrzębska Spółka Węglowa miała siedem kopalni, zatrudniała czterdzieści jeden tysięcy górników i miała siedmiu dyrektorów. Proszę Państwa, to jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci. Jak to wygląda po trzydziestu dwóch latach restrukturyzacji J S W? Obecnie ma cztery kopalnie, dwadzieścia jeden tysięcy pracowników i uwaga, uwaga, creme de la creme, ponad czterdziestu dyrektorów.
Brawo. I bardzo mnie to cieszy, że pan zadał sobie trud, żeby do tych danych dojść, dlatego że kiedy powstawała Jastrzębska Spółka Węglowa, miała dwadzieścia jeden tysięcy pracowników zatrudnionych głównie na kopalniach. Dzisiaj to jest trzydzieści dwa tysiące w całej grupie kapitałowej. Kiedy startowała Jastrzębska Spółka Węglowa, w biurowcu pracowało dwieście osób w biurze zarządu. I wtedy górnicy protestowali, że za dużo. Dzisiaj jest prawie sześćset. Cała masa dyrektorów, zastępców dyrektorów. Ja zapraszam na nasze media społecznościowe. Tam Państwo zobaczycie ten budynek w Katowicach, <laughs> który należy do J S W Innowacje. Naprawdę, miałem okazję tam być dwa albo trzy razy. Pusty, ogromny, potężny budynek, w środku którego rośnie drzewo. No, fantastyczna historia do kręcenia jakichś surrealistycznych filmów. I my to utrzymujemy od, od, od wielu lat. To, że struktura górnictwa jest uproszczona, bo pan wskazał na to, że mamy mniej ścian, mniej wydobywamy, no, powinno wskazywać na to, że, że ilość tych osób, które wiszą na łopacie górnika, się zmniejszy. A to jest nieprawda. Tam ciągle mamy do czynienia z przerostem z, z administracji, tam ciągle mamy do, do czynienia z Bizancjum, które e, nie tylko nie kurczy się, ale, ale się rozrasta. E, Ilość ludzi, których tam przyjęto w ostatnim czasie, mówię o ostatnich dwóch latach e, poprzedniej władzy, e, to jest około czterech tysięcy. To nie byli górnicy. Górnicy z S I G u do dzisiaj czekają na pracę w Jastrzębskiej Spółce, Spółce Węglowej. To byli pracownicy administracji, których ta spółka, no powiem brutalnie, po prostu nie potrzebuje i w tej chwili nie może utrzymać. Dlatego najlepszą formą, żeby ten problem rozwiązać, są J O P y, możliwość odchodzenia na jednorazowe odprawy.
Panie przewodniczący, zmieńmy w takim razie linię melodyczną i przesuńmy się do góry o jedną lub na dół. Węgiel koksujący, J S W, gigant na europejską miarę. Okej, są cykle koniunkturalne, ale czy to, co się dzieje dzisiaj, to jest efekt w takim razie takiego dryfu, niepodejmowania decyzji, trudniejszych, bardziej trudnych, zarządzania?
Wie pan, zapewne usłyszymy o tym, że jest dekoniunktura na rynku stalowym, że ceny węgla koksowego są słabe, że ceny koksu są słabe. To wszystko prawda, ale, ale to nie jest klucz do, do tego problemu. Ma pan rację, to są lata zaniedbań. Jastrzębska Spółka Węglowa systematycznie schodziła z wydobycia i to nie jest okres ostatnich dwóch lat, tylko dużo dłuższy, dłuższa perspektywa czasowa. Już wtedy trzeba było reagować. Ta spółka nie może funkcjonować wydobywając w tej chwili około ośmiu do dziewięciu milionów ton węgla koksowego, bo oprócz tego wydobywa jeszcze około trzech milionów ton węgla energetycznego, z którym nie mamy co robić. To jest wielki problem, dlatego że on wchodzi na rynek jako odpad, w przypadku Jastrzębskiej Spółki Węglowej, tak, tak jest traktowany. I te trzy miliony ton węgla może ogromnie zaburzyć funkcjonowanie takich spółek jak P G G, P K W, em, tych spółek, które działają na rynku węgla energetycznego, dlatego że po prostu Jastrzębska Spółka Węglowa ten rynek traktuje jako rynek całkowicie poboczny. Ten problem również trzeba rozwiązać, to znaczy nie da się nie wydobywać przy okazji węgla koksowego, węgla energetycznego, ale ten węgiel powinien być energetyczny, powierzony do sprzedaży na przykład P G G albo jakiejś innej instytucji, która zajmuje się regulowaniem rynku węgla energetycznego. I to jest główny problem, że my nic nie robiliśmy w sprawie rozwoju tej spółki. Ta spółka powinna iść w kierunku albo koncernu chemicznego, albo, o czym się ostatnio coraz głośniej mówi i dobrze, koncernu stalowo-koksowego.
Mhm.
My nie, nie, nie odcinamy żadnych benefitów z tego, że węgiel koksowy jest uznany w Europie za, za surowiec strategiczny.
Strategiczne.
Nie odcinamy żadnych benefitów z tego, że próbujemy odbudowywać hutnictwo i w Polsce, i w Europie.
Było.
Dlatego, że próbujemy go dosyć słabo i tak tylko dla, dla oka.
No właśnie, czy to przypadkiem nie są tylko i wyłącznie takie deklaracje polityczne, które mówią o tym, że jeżeli chcemy myśleć o tym realnym bezpieczeństwie, to powinniśmy mieć swoje surowce, swoją stal i tak dalej. Patrzę chociażby na Hutę Częstochowa.
Są.
Czy, czy z tej mąki będzie chleb?
Byłoby dobrze, gdyby był, dlatego że to jest perspektywa wielu, wielu lat funkcjonowania i, i, i węgla koksowego, i hutnictwa, ale ja po swoich doświadczeniach, mojej walki o to, żeby na przykład w skład Jastrzębskiej Spółki Węglowej albo obok Jastrzębskiej Spółki Węglowej po, powstał nowy koncern wydobywający węgiel koksowy, tak, tak zwane M A E J S W, z udziałem takich kopalń jak Bielszowice, Sośnica, jak Halemba, które mają również węgiel koksowy. Ja wiem, co usłyszę, że to jest węgiel typu semi, on nie ma, na niego nie ma zapotrzebowania w świecie, tylko że to jest wszystko nieprawda. Przy tej, przy tej sytuacji, jakiej ma, jaką mamy w świecie, po pierwsze my musimy szukać własnych surowców, po drugie semi, a więc tańszy. I ten węgiel znalazłby swoich nabywców. Natomiast w tej sprawie nie robi się nic. My jesteśmy w przededniu likwidacji kopalni Bielszowice. Za chwilę będziemy likwidować kopalnię Sośnica, więc tracimy ten potencjał.
Mhm.
Jak pan zapewne zna y, sytuację w Jastrzębskiej Spółce Węglowej, to wszyscy wiemy, że tam nie ma y, nowych złóż, do których moglibyśmy sięgnąć. Bzie eksperyment całkowicie nieudany. Kilka miliardów złotych wyrzucone w błoto. Dębieńsko to jest perspektywa najbliższych dwudziestu lat, a my tutaj likwidujemy kopalnie, które są na biegu, mogłyby przynieść wolumen węgla koksowego na poziomie trzech milionów ton, a więc tego, co, tyle, ile Jastrzębskiej Spółce Węglowej brakuje.
Żeby cokolwiek powstało.
I zapewniam, że ten węgiel znalazłby swoich nabywców. A zwłaszcza w perspektywie tego, że premier Tusk jedzie do Kopenhagi i mówi tam, że bezpieczeństwo to stal, a stal to właśnie węgiel koksowy. siedemdziesiąt pięć procent stali, która jest produkowana w świecie, jest produkowana metodą tradycyjną, wytopem surówki w wielkich piecach. I na koniec ostatnia dygresja, jak się w Europie chcemy zbroić, tysiąc czterysta wielkich pieców na świecie, czterdzieści funkcjonujących w Europie, z czego część Nie należy w ogóle do nas. W Polsce mamy dwa piece, w tej chwili jeden został wygaszony, czy, czy jest na, na postoju, drugi boryka się z ciągłymi awariami, ale i tak te piece są w rękach Hindusów.
No właśnie, patrzymy na Dąbrowę Górniczą, a ja zapytam w takim razie, co dalej? Jaki macie plan działania i jaka to będzie Barbórka? Przypadkiem nie spędzona w Warszawie na protestach? Po Katowicach?
Bardzo prawdopodobne, że to będzie Barbórka, w której będziemy musieli protestować, dlatego że my nie mamy innego wyjścia. Albo zmusimy rząd do rozmów i, i zastosowania rozmowia, rozwiązań, o których oni mówią, ale niestety wbrew hasłu, które głoszą, mówią, nie robią. E, więc albo, albo zmusimy rząd do, do rozmów i, i przyjęcia bardzo konkretnych rozwiązań. To nie chodzi tylko o górnictwo, bo górnicy są w miarę zabezpieczeni. To chodzi w ogóle o przyszłość Śląska. Pan wie, że jeżeli e, nie podniesiemy e, hutnictwa, przemysłu motoryzacyjnego, to stąd ze Śląska będzie musiało wyjechać na Pomorze albo dalej miliony ludzi, bo dzisiaj przesuwamy ten cały, to całe serce przemysłowe i energetyczne Polski na Pomorze, co jest ogromnym błędem. Nie ma już czasu, żeby o tym dyskutować, ale my, my
No ale to tam ma być atom, to tam rosną wiatraki.
tam ma być atom, tam rosną wiatraki, nawet węgiel, jeżeli go będziemy chcieli sprowadzać, to, to, to tamtą drogą. Największy, największa kopalnia dzisiaj to jest port w Gdańsku, tak? To tam Barbórkę być może trzeba będzie obchodzić, bo tam jest najwięcej, najwięcej węgla. Zresztą ten węgiel leży i degraduje się, ponieważ już w momencie sprowadzenia był, był do niczego nie, nieprzydatny. Więc to chodzi o przyszłość całego regionu. To nie chodzi o przyszłość.
No to odpowiem panu w takim razie, jak ta przyszłość ma wyglądać. Był premier Donald Tusk w Raciborzu, Rafako zamienia się w Jelcza. Jak dobrze pójdzie, to w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku te podwozia w wersji wojskowej będą budowane.
Jest pan dzisiaj...
I premier mówi dodatkowo, będę was odwiedzał częściej, bo tutaj był, jest przemysł ciężki, jest infrastruktura.
Jest pan dzisiaj w formie, bo trafia pan w punkt. Z, ze znakomitej spółki, która zajmowała się energetyką na światowym poziomie, mogła rewitalizować nasze bloki energetyczne, mogła modernizować całą polską energetykę. My zrobiliśmy firmę, która będzie klepać jakieś podwozia do samochodów. Przepraszam bardzo, to można było zrobić wszędzie. Rafako trzeba było ratować jako Rafako, jako firmę, która działa na rynku energetycznym, bo nie ma drugiej takiej firmy w Polsce i jest niewiele takich firm w świecie. My, my zapłacimy ogromne pieniądze, kiedy będziemy ratować swój system energetyczny, a będziemy go ratować, bo energii nam zabraknie i to już wkrótce, za to, żeby Siemensy, nie Siemensy nam tutaj y, y, robiły tą robotę, którą mogło zrobić Rafako. Firma o, o, o światowych tradycjach.
Ogromnych tradycjach, z, z zatrudniająca wielkich fachowców. Ja słyszałem wywiady z tymi ludźmi i oni, oni są po prostu totalnie rozgoryczeni, bo oni do zupełnie innej pracy są powołani, a teraz będą musieli klepać młotkiem w, w blachę. Przepraszam, że tak o tym mówię, bo ja wiem, że to jest ważne, żeby ci ludzie mieli pracę, ale, ale te, takich ludzi do, do takiej pracy można było wszędzie znaleźć, a Rafako należało ratować jako firmę działającą na rynku energetycznym.
Nie wierzy w pan w takim razie, panie przewodniczący, że Śląskie mogło być e, e, takim zagłębiem zbrojeniowym. Jakieś podstawy są.
Wierzę, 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 wierzę.
Gliwice, Bumar, Rosomak w Siemianowicach, Nitroerg.
Wie pan, jeżeli to sobie, jeżeli to sobie sensownie ułożymy, to znaczy zaczniemy od węgla koksowego, jeżeli y, potem będzie koks, y, a mamy tutaj możliwości, y, koksownia Wiktoria, która jest poza Jastrzębską Spółką Węglową, to są do, dodatkowe moce, to nie mamy tutaj żadnej konkurencji w całej Europie. Jeżeli do tego dołożymy hutnictwo surowcowe, które niestety nie jest w naszych rękach. Na szczęście minister Balczun mówi, że przygląda się sytuacji w Mitalu i tym groźbom, które Mital co jakiś czas powtarza, że on się wyniesie ze swoją produkcją z Polski, no to nic prostszego niż przejąć ten środek tego, tego cyklu produkcyjnego. No i nadal mamy zakłady zbrojeniowe. Więc wie pan, my mamy zdolność do tego, żeby ten cały ciąg technologiczny ułożyć i zadbać o bezpieczeństwo Polski i Europy. To nie jest tak, że my tej zdolności nie mamy. My ją mamy, tylko że niestety nic się w tej sprawie, albo niewiele się w tej sprawie, w tej sprawie robi. My od szeregu lat postulujemy powstanie tego typu związków pomiędzy, pomiędzy zbrojeniówką a, a, a sektorem surowcowym. I, I jeżeli sobie to dobrze ułożymy, to i Śląsk, i, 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 i sektory, o których mówimy, mają przyszłość.
Na koniec zapytam krótko, bo poruszył pan ten wątek, czy nasze śląskie automotive jest już zaorane, czy wspólnie w Europie uda się wypracować jakiś nowy model myślenia na ten temat?
Nasze, na, nasze śląskie y, automotive jest zaorane z, razem z naszym europejskim y, przemysłem motoryzacyjnym. Przecież Europejczycy zrobili wszystko, żeby przepędzić y, swoje koncerny samochodowe z Europy.
Ale teraz się budzą, bo, bo te koncerny pukają, czy niemieckie chociażby, do Bundestagu.
Gdzie, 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 pan ma, gdzie pan ma Fiata? Gdzie pan ma Fiata w tej chwili? Niech pan przejdzie, niech, niech pan, niech pan przejdzie się po salonach.
No Berlusconi podjął decyzję, że Fiat ma być we Włoszech.
<laughs> Fiat jest w Stanach Zjednoczonych.
Lata temu.
Fiat jest w Stanach Zjednoczonych, tam się doskonale zainstalował i tam funkcjonuje. Niech pan się przejdzie po salonach y, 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 z, z samochodami, to pan zobaczy te tłumy ludzi, którzy czekają y, tam, gdzie sprzedają, sprzedają samochody chińskie i, i te pustki w tych samochodach, w tych, w tych, w tych miejscach, gdzie sprzedaje się samochody europejskie. My ten wyścig po prostu przegrywamy na skutek szalonej polityki, która jest prowadzona. Wie pan, w tej chwili Niemcy zaczynają się upominać o interesy przemysłu motoryzacyjnego i ostro się sprzeciwiają temu, żeby w dwa tysiące trzydziestym piątym był koniec z samochodami spalinowymi i być może z tego coś będzie. Tylko że klucz do tego problemu to jest jednak cena energii. My mamy nadal trzykrotnie, czterokrotnie wyższą cenę, cenę energii niż w Chinach i, i w Stanach Zjednoczonych.
Ja mam takie wrażenie, panie przewodniczący, że, że właśnie po to może być y, ta umowa z Ameryką Południową, Mercosur, żeby te wózki, które tam stoją w tych magazynach, wypchnąć za granicę.
No, wie pan, to na krótką metę, metę może się udać, ale ja bym się bardziej koncentrował na, na umowach z naszym innym sojusznikiem, także polskim sojusznikiem, czyli ze Stanami Zjednoczonymi, bo, bo tam się dzieją ciekawe rzeczy. Jeżeli ktoś ma szansę wygrać ten wyścig o, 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 o gospodarkę, to nie Europa i nie kraje Mercosur, tylko Stany Zjednoczone, bo jeśli nie, to będziemy się musieli uczyć po chińsku.
Bogusław Ziętek, przewodniczący Sierpnia osiemdziesiąt, jak najbardziej po polsku. Dziękuję i o polskiej racji stanu. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.